Ptak dodo. Opis i ciekawostki, czyli dront dodo, albo też z łaciny Raphus cucullatus. Jest to chyba najsłynniejszy z tych wymarłych gatunków ptaków, postać, czy też zwierzę wręcz legendarne. Oczywiście dront dodo należał do rodziny gołębiowatych i zamieszkiwał Mauritius, czyli taką wyspę, która znajduje się około dziewięćset kilometrów na wschód od Madagaskaru, czyli na wschód od Afryki. Był to gatunek endemiczny, czyli występujący tylko na Mauritiusie, a sam Mauritius, czyli ta wyspa, oczywiście z tymi mniejszymi wyspami, zajmuje powierzchnię tylko troszkę ponad dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych. Może zacznijmy od wielkości ptaka dodo, a długość jego ciała wynosiła około siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu centymetrów, natomiast masa wynosiła od dziewięciu i pół do piętnastu kilogramów, chociaż niektóre źródła podają tą masę nawet wynoszącą dwadzieścia trzy kilogramy. Może było to uzależnione od pory roku, ponieważ wiemy, że nawet w tamtych terenach by-, są okresy, kiedy ta ilość pożywienia jest zmniejszona i ptaki, kiedy przygotowywały się na te okresy problemów z pożywieniem, oczywiście przybierały na masie. Może to też wynikać, ten rozrzut, jeśli chodzi o wagę, z tego, że niektóre pomiary i też niektóre obrazy, jeśli chodzi o ptaka dodo, dotyczyły egzemplarzy, które były specjalne, specjalnie tuczone, no żeby je po prostu później skonsumować. Ponieważ gdy spojrzymy na te obrazki, jak wyglądał ptak dodo, to widzimy takiego dosyć okrągłego ptaka. W rzeczywistości mógł być on troszkę smuklejszy i mógł być troszkę lżej zbudowany. Oczywiście ten ptak dodo nie jest tak gigantycznym ptakiem jak na przykład ptak moa, ale i tak był nie taki malutki. Kolejną rzeczą, której nie wiemy, jest to, tak do końca nie wiemy, co jadł ptak dodo. Najprawdopodobniej był to tylko pokarm roślinny, owoce, nasiona, ale mógł też według niektórych spożywać skorupiaki, czy też takie drobniejsze zwierzęta i wtedy byłby już wszystkożerny. Chociaż najprawdopodobniej było to zwierzę oczywiście tylko roślinożerne. Zamieszkiwał on te nizinne tereny suche, przeważnie, ponieważ jego występowanie na tych wyższych terenach, na terenach, które można powiedzieć były dla niego może trudniejsze, a może jednak atrakcyjne ze względu na ilość pożywienia tam. Tego do końca nie wiemy. I To jest jedna z tych rzeczy, wielu rzeczy, których o tym ptaku po prostu nie wiemy. Musimy zdawać sobie sprawę, że chociaż został odkryty pod koniec szesnastego wieku, to już w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku mógł zupełnie wyginąć, ponieważ najprawdopodobniej ostatni ptak z tego gatunku został właśnie zabity w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku. Niestety nasza wiedza jest ograniczona i wynika z, z ograniczonych informacji, które posiadamy od ludzi, którzy mieli kontakt z tymi ptakami, tylko że nie byli to biolodzy, nie byli to naukowcy, byli to ludzie, którzy no, opisywali tylko to, co zauważyli. Były to ptaki, które najprawdopodobniej składały tylko jedno jajo, ale nawet to nie jest pewne. I okres lęgowy najprawdopodobniej był w okolicach sierpnia. Pierzenie zaczynało się już pod koniec lata, tamtejszego lata, <laughs> czyli można powiedzieć w marcu, więc te ptaki bardzo szybko rosły i już po roku miały wielkość zbliżoną do osobników dorosłych. Gdy mówiłem o odżywianiu, nie wspomniałem o tym, że ptaki te połykały kamienie, czyli gastrolity, które miały im umożliwiać, ułatwiać lepsze trawienie pokarmów, ale jest to coś, co jest dosyć szeroko spotykane, zwłaszcza jeśli chodzi o te ptaki większe i ptaki nieloty. Nie powiedziałem do tej chwili, że oczywiście chociaż ptak dodo był ptakiem, to jednak nie miał możliwości latania ze względu na jego niewielkie skrzydła oraz ze względu na jego budowę. Podobnie mało wiemy, jeśli chodzi o ich upierzenie, o kolor. Tu przekazy są przeróżne. Przekazy określają, że ten ptak miał, mógł mieć no, różne upierzenie. Nie wiemy, czy to upierzenie występujące w różnych porach roku, czy też na różnym etapie ich życia, czy też upierzenie, które odróżniało samce od samic. Ale wiemy, że był to ptak, który nie miał tam na tej wyspie zagrożeń. Był to ptak, który doskonale sobie radził w warunkach tuż przed przybyciem oczywiście ludzi i tych rzeczy, które z nimi przywędrowało. Żywił się najprawdopodobniej pokarmem roślinnym. Miał bardzo ciekawy wygląd. Niestety, gdy pojawili się ludzie, to po pierwsze zaczęli na niego polować, ze względu na to, że był to ptak, który ludzi się nie bał, był łatwy do, był łatwy do upolowania, w łatwy sposób można było odnaleźć jego jajka, ale równie niebezpieczne dla tych ptaków mogło być na przykład sprowadzenie na tą wyspę świń. Świń, które może nie zagrażały bezpośrednio ptakom, ale jak najbardziej zagrażały gniazdom.
I gdy połączymy polowania, wybieranie jajek oraz na przykład świnie i wpływ tych czynników na populację ptaków dodo, to niestety było to dla nich coś dewastujące. I już w tysiąc sześćset sześćdziesiątym drugim roku najprawdopodobniej ostatni ptak dodo po prostu został zabity. Wiemy o kilku ptakach, które no, oczywiście wcześniej były przetrzymywane w niewoli w Europie, tylko że nie były one, można powiedzieć, hodowane i skończyło się na takich pojedynczych egzemplarzach. Czyli ptak, który wyginął z powodu działalności człowieka i tej bezpośredniej, i pośredniej, czyli na przykład sprowadzenie tych świń i innych zwierząt, które zagroziły populacji ptaka dodo. Pamiętajmy, że to był jeszcze ten etap, gdzie tego typu zwierzęta nie były traktowane jako coś, co należy chronić. Był to zasób, prosty zasób, jeśli chodzi o pożywienie, jeśli chodzi o jaja, a nikt nie przejmował się, że te ptaki mogą wyginąć. Chociaż teraz, chociaż mamy taką świadomość, mamy ją od wielu lat, to nadal jednak dochodzi do wymierania kolejnych gatunków. Tylko że już gatunków nie tej wielkości, nie w tej skali co ptaków dodo. Tutaj musimy sobie o tym, tutaj musimy o tym pamiętać, ponieważ ptak dodo chyba ze względu na swój bardzo ciekawy wygląd, przynajmniej ten wygląd prezentowany na na przykład obrazach, na na przykład szkicach, prezentowały ptaka bardzo charakterystycznego, bardzo ciekawego i oczywiście ten ptak przez jakiś czas był wręcz zapomniany, wręcz uważano, że mógł w ogóle nie istnieć, ale gdy w drugiej połowie dziewiętnastego wieku odnaleziono ślady, odnaleziono ślady kopalne, szczątki kopalne tych ptaków, okazało się, że jednak to jest prawda i dodo wrócił. Wrócił, można powiedzieć, bardzo, wrócił pełen chw-, wrócił pełen chwały i stał się w kulturze takim synonimem, symbolem, stał się takim symbolem wymierania. No wręcz można powiedzieć, że w języku angielskim mamy takie powiedzenie dead as dodo, martwy jak dodo, czyli, y, ozna-, czyli coś, y, co używa się, używa się tego określenia jako na coś, co zostało utracone w sposób bezpowrotny. No i dodo był w Alicji w Krainie Czarów oraz w wielu innych miejscach, które przełożyły się na to, że ten ptak stał się takim symbolem wymierania. Pojawił się też w serialu Pingwiny z Madagaskaru, gdzie był ptakiem o bardzo dużej odwadze. Ale to jest zupełnie inny temat. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.